Zmiana nazwy konta użytkownika lokalnego przy użyciu wiersza poleceń w Windowsie 10. Otwieram wiersz polecenia administrator. W tym celu klikam prawym przyciskiem myszy na start i wybieram wiersz polecenia administrator. Potwierdzam. Sprawdzę sobie jeszcze konta. Mam na tym komputerze dwa konta. Konto Leszek, konto administratora i konto standardowe, konto Julii. Zmienię nazwy dla konta Julia. W tym celu wpisuję polecenie wmic, czyli wywołuję komendy Windows Management Instrumentation Command. Następnie user account where name Julia, rename Kapulet, czyli wmic komendy, czyli komendy zarządzające Windowsa. User account będę pracował na kontach użytkownika i where name Julia, czyli gdzie nazwa równa się Julia, rename na Kapulet, czyli zmień nazwę na Kapulet. Wciskam Enter i sprawdźmy sobie, czy nazwa Julii została zmieniona. Mamy zamiast Julii Kapulet. Zmieniliśmy nazwę przy użyciu komendy wiersza poleceń. Proszę zostaw komentarz, odwiedź moją stronę ideasbeer.com i dziękuję za oglądanie.